Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie haul wyprzedażowy. Jak widzicie, prosiliście mnie zresztą o taki film, gdy Wam gdzieś tam wspominałam, że kupiłam kilka rzeczy na wyprzedażach, więc dzisiaj czas właśnie na taki film. Zacznijmy sobie od mojego ostatniego zamówienia z Reserved i jest to zamówienie, do którego podchodziłam trochę, no wiecie, kilka razy tak naprawdę, bo jest to płaszcz. Płaszcz, który mogliście widzieć już w jednym z tych filmów, które nagrywałam na jesień, ta seria Przegląd Trendów. I jest to płaszcz przepiękny, długi, w którym się zakochałam tak naprawdę od pierwszego ubrania. Bardzo on mi się wtedy spodobał. Cena była ok, bo on kosztował 200 zł, natomiast wtedy jakby stosunek ceny do jakości, do składu może, nie do jakości, był taki średni. Natomiast teraz ja za niego zapłaciłam 120 zł, więc wydaje mi się, że całkiem ok. Skład nie powala, ale wczoraj miałam go już na sobie i mogę stwierdzić, że jest przede wszystkim wygodny. Nie pocę się w nim to na pewno i może nie jest jakimś takim bardzo ciepłym płaszczem, ale myślę, że na taką pogodę, jaką teraz mamy, czyli około 0 stopni, sprawdza się naprawdę bardzo fajnie. Jest niesamowicie długi, naprawdę prawie do kostek mi sięga. Przepięknie taliowany, to jest rozmiar 34 i naprawdę sylwetka wygląda w nim bardzo szczupło i elegancko. Nie jest to taki płaszcz, który nas jeszcze poszerza, powiększa. Bardzo, bardzo stylowy, bardzo elegancki płaszcz w przepięknym kolorze. Takiego koloru jeszcze w swojej szafie w ogóle chyba nawet nie mam. Nie no, mam chyba jeden sweter. Ale jeśli chodzi o okrycia wierzchnie, to na pewno nie. Ma kieszenie. No, wczoraj go przetestowałam, bardzo mi się on podoba i myślę, że spokojnie będę go nosić. Tak jak teraz mamy taką fajną, fajną, niefajną zimową pogodę. Będzie się nadawał zarówno do stylizacji eleganckich, do botków, do kozaków, do jakichś obcasów, ale również myślę, że fajnie się sprawdzi na przykład do jakichś sportowych butów, do na przykład tych moich czarnych takich sportowych butów, nie wiem, no nie wiem, czy kojarzycie. W każdym razie ja już widzę tą stylówkę, na pewno będę Wam pokazywać, czy to we vlogu, czy na Instagramie. Ja jestem mega zadowolona z tego płaszcza i przy okazji, jak już opowiadam Wam o tym płaszczu, to chciałabym tutaj wspomnieć, że bardzo się cieszę, że nagrałam tamtą serię Przegląd Trendów, bo właśnie po nagrywaniu tamtej serii ja sobie spisałam wszystkie rzeczy, które może bym chciała kupić właśnie na wyprzedażach, bo w regularnej cenie dla mnie to było za dużo, żeby wydać na te rzeczy. I teraz na przykład może nie, że kupiłam dużo z tych rzeczy, ale szukałam, czekałam może na te przeceny i próbowałam złapać je na tych przecenach, wyprzedażach. Nie udało mi się wszystkich rzeczy, ale do czego dążę? Do tego, że fajnie zrobić sobie taki właśnie przegląd, a później na wyprzedażach łapać te rzeczy, na które mamy nadal ochotę, bo jednak trochę już czasu minęło, przespaliśmy się z tym, to nie jest taki chwilowy, natychmiastowy zakup. Fajna sprawa. I myślę, że na wiosnę też bym może nagrała taką serię. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Przechodzimy do kolejnego mojego zamówienia i będzie to H&M, czyli sklep, który ja uwielbiam. Zamówiłam dwie pary spodni i może od nich zacznę. Pierwsza z nich jest to para czarnych, klasycznych spodni rurek obcisłych, dopasowanych, przylegających bardzo dobrze. To jest rozmiar 34, zastanawiałam się nad rozmiarem większym, ale stwierdziłam, że one i tak się gdzieś tam rozciągną po praniu, po noszeniu i tak dalej, więc zostawiłam go. Mam już jedne spodnie czarne z H&M-u również, one są chyba nawet z tego samego materiału, ale jednak krój jest ich nieco inny, ponieważ nogawkę mają szerszą i nie zawsze mi to odpowiada, czasami wolę po prostu, żeby ta nogawka była bardzo dopasowana aż tak do kostki, więc zamówiłam sobie te, one kosztowały 39,90, chyba tak, i nie wiem, czy teraz one były na wyprzedaży, czy to była regularna ich cena. W każdym razie, jeżeli oczywiście znajdę je jeszcze na stronie, to Wam podlinkuję. Zwykłe, klasyczne, czarne rurki, które oczywiście zawsze się przydają. Natomiast kolejna para spodni to są dżinsy. Dżinsy, na które ja już poluję, znaczy w ogóle na dżinsy poluję jakiś czas. Ostatnio kupiłam dżinsy w Stradivariusie, one mi się bardzo fajnie sprawdzają. Teraz chciałam też kupić jakieś, ale żadne mi nie przypadły do gustu z tych właśnie z tych wyprzedażowych. Ale będę jeszcze pewnie polować, bo chcę po prostu spodnie, w których będę się dobrze czuła, które będą na mnie leżeć bardzo dobrze i w których będę się po prostu też sobie podobać. I tyłek będzie fajny, bo to też jest ważne. No, więc zamówiłam sobie taką parę spodni, oczywiście w ciemno, ale ja już je mierzyłam i mi się bardzo podobają. To też są właśnie takie skinny jeans, czyli bardzo dopasowane, bardzo przylegające. Z tyłu klasyczne, ale tyłek również fajnie w nich wygląda. Rozmiar 34. Ja już te rozmiary tak naprawdę zamawiam w ciemno, jeśli chodzi o H&M, bo już tych spodni miałam naprawdę mnóstwo. Kolejna para, z których będę zadowolona, a te spodnie, z których nie jestem zadowolona, w sensie robiłam sobie taki przegląd po prostu szafy też ostatnio. I te, które stwierdziłam, że no nie bardzo się w nich czuję dobrze i też nie wyglądają na mnie rewelacyjnie, po prostu się ich pozbyłam i teraz będę kolekcjonować tylko te spodnie, w których naprawdę, naprawdę będę się czuła dobrze. Ostatnia rzecz z H&M-u jest to bluzka, golfik, bardzo basicowa rzecz. Zastanawiałam się, czy nie zamówić sobie, znaczy odesłać tej rzeczy, a zamówić rozmiar większej. Jest to rozmiar S.
I ona jest obcisła, ta bluzka. To jest taki golfik klasyczny, szary, bez żadnych tutaj wydziwnień. Nie wiem, czy on ma jakieś... Nie, on jest po prostu nawet bez żadnych guziczków, ani nic w tym stylu. Klasyk nad klasykami, golfik. Zastanawiałam się właśnie, czy nie zamówić sobie rozmiaru większego, bo jednak on jest bardzo obcisły, ale z drugiej strony właśnie chciałam coś takiego obcisłego, eleganckiego, że na to jeszcze narzucę sobie jakąś, nie wiem, bluzę, marynarkę czy kurtkę, na przykład jeansową, fajnie to może wyglądać, ale już bardziej na wiosnę. No, więc wzięłam taki basic, były też w różnych kolorach. Ile ona kosztowała? Nie wiem, tamte spodnie też około chyba 4... Nie, bo ja... Trochę taniej. Tamte spodnie kosztowały chyba 20 czy 25 zł, a ta bluzka około chyba 20. Jakoś tak. Bo też miałam taką zniżkę tam w H&M-ie, więc ją od razu wykorzystałam. Zakupy stacjonarne. Ostatnio byłam w Pull & Bear. Przy okazji, gdy byłam w Stradivariusie i chciałam sobie kupić jakieś spodnie, ale nie kupiłam. Poszłam do Pull & Bear i kupiłam co innego. Kupiłam spódnicę. Spódnicę taką jasną, jeansową. Mam już jedną z Sinsay, ciemny jeans i ja w niej naprawdę uwielbiam chodzić. Jakoś, nie wiem, ostatnio przekonałam się po prostu do spódnic jeansowych, więc stwierdziłam, że sobie kupię kolejną, żebym nie miała tylko jednej. Zapłaciłam za nią 50 zł, ona była przeceniona z 80, rozmiar M. Nie ubieram się w Pull & Bearze, także ta rozmiarówka była dla mnie nowością, więc musiałam po prostu przymierzyć sobie. Bardzo fajna, nie jest ona jakaś taka bardzo krótka, no jednak jest takich miniówek, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie mi się ją fajnie nosić. Tutaj guziki po całej długości, taka trochę w stylu lat 90. może troszkę, ale jeans jest bardzo ładny. I ostatnie moje zakupy to Sinsay. Sinsay, czyli sklep, w którym również robiłam taki przegląd trendów i z tego przeglądu trendów naprawdę miałam kilka egzemplarzy ubrań, które chciałabym sobie kupić. Niestety no, były już wyprzedane. Ale jedną rzecz z tych przeglądów trendów sobie kupiłam i są to spodnie. Spodnie od tego kompletu, który mierzyłam, taki garnitur miałam. I naprawdę chciałabym do niego kupić sobie jeszcze marynarkę. Jeżeli tylko ktoś zobaczy gdzieś tą marynarkę, to dajcie mi znać, bo no, u mnie nie ma w żadnym sklepie, w którym byłam, ani też online, więc kupiłam sobie tylko spodnie. Myślę, że one też mi posłużą do jakichś innych stylizacji, nie musi być total look, ale bardzo chciałabym tą marynarkę. I one kosztowały, w ogóle tak sobie liczyłam wtedy, gdybym kupiła, kosztowałby ten cały strój, cały garnitur 130 zł, a teraz by kosztował 50 zł. Więc naprawdę przecena bardzo duża. Spodnie kosztowały 50, a zapłaciłam za nie 20 zł, rozmiar XS.
No, bardzo ładne, takie żywe, na wiosnę, na lato, myślę, że fajnie się sprawdzą. Żałuję, że to nie był komplet właśnie z marynarką, że nie mogłam znaleźć, ale powiem Wam, że nawet do takiej bluzy białej, czy do jakiejś koszuli, tutaj mam też koszulę, która myślę, że fajnie będzie do tych spodni wyglądała, do białej koszuli. Myślę, że fajnie będzie je zestawić z różnymi innymi rzeczami. I właśnie ostatnia rzecz to jest koszula. Koszula z takiego przyjemnego, lekkiego materiału i zapłaciłam za nią 20 zł, kosztowała 50, rozmiar XS. Jest to bluzka, koszula, która owszem zapina się tutaj normalnie na guziki, ale ma też przy szyi takie dwa sznurki. Nie mogę ich znaleźć. Tutaj wiąże się je przy szyi i fajnie to wygląda. Także coś innego. Zobaczycie zresztą na mnie, jak ona się prezentuje i z tymi spodniami myślę, że fajnie będzie wyglądać. To wszystko, moi drodzy, to są wszystkie moje zakupy wyprzedażowe. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Czekam na Wasze komentarze, co wykupiliście na wyprzedażach, a może nic. Ja powiem Wam szczerze, że no jeżeli miałabym wydać pieniądze w regularnej cenie, to bym tego nie zrobiła, ale wyprzedaże są fajną okazją, żeby coś złapać, coś, co nam się podoba. Także czekam na Wasze opinie w komentarzach. My się widzimy już niedługo na moim kanale. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.